Cześć, tutaj Elfik. Jakiś czas temu oglądałam na YouTube filmik, na którym dziewczyna opowiadała o tym, że jej zdaniem coś takiego jak art block nie istnieje. Rozumiem powody, dla których nagrała ten film. Myślę, że chodziło jej o to, żeby jej widzowie przestali narzekać na brak weny, tylko po prostu wzięli się w garść i zaczęli rysować. Ja jednak uważam, że art block to jest temat na tyle poważny, że nie warto go bagatelizować i nie należy uznawać, że coś takiego nie istnieje, ponieważ jest to realny problem. Ja od dłuższego czasu z nim walczę i wielu moich widzów, z tego co mi wiadomo, także. Dlatego w tym filmiku opowiem Wam, jakie są moje metody walki z artblockiem. No i to w sumie tyle będzie w tym filmie. Mam nadzieję, że komuś pomoże. Okej, ale co to w ogóle jest ten art block? Dosyć ciężko znaleźć w internecie definicję, a w słownikach tym bardziej, bo raczej jest to takie nowoczesne słówko. W każdym razie art block jest to stan, w którym ktoś, kto zazwyczaj lubi rysować i zazwyczaj nie ma z tym problemów, nagle z nieznanych powodów dostaje takiej, jak nazwa wskazuje, blokady. Z jakiegoś powodu nie może nic narysować i od dłuższego czasu odczuwa albo brak pomysłów, albo z kolei bardzo dużo pomysłów, ale taką niemożność wprowadzenia ich w życie na kartce papieru. Dobrze, więc spróbuję Wam opowiedzieć o moich metodach walki z artblockiem. Pierwszy z moich sposobów jest coś, o czym mówiłam już w filmie o tym, jak zacząć rysować. Jest to zabawa z kolorowankami albo z książkami typu Zniszcz ten dziennik. Ponieważ opowiadałam o tej metodzie już w tamtym filmie, tutaj tylko wspomnę, że chodzi o to, że kolorowanki i Zniszcz ten dziennik to są rzeczy na tyle zbliżone do rysowania, że pomagają nam się wprowadzić w nastrój do rysowania, ale z drugiej strony są dużo mniej stresujące niż samo rysowanie, ponieważ nie mamy czegoś takiego jak lęk przed pustą kartką i dużo łatwiej nam zacząć. Po sesji z kolorowanką, właśnie z taką książką typu Zniszcz ten dziennik, jest nam dużo łatwiej rysować. O tym, czym jest lęk przed pustą kartką, przeczytacie w notce, którą podlinkowałam Wam w opisie. Aha, zapomniałam powiedzieć, że będę bardzo wdzięczna, jeżeli ktoś z Was pomoże mi znaleźć jakąś polską nazwę, jakiś polski odpowiednik na art block, bo jakoś tak nieszczególnie pasują mi te zagraniczne nazwy. Dobrze, ale wróćmy do tych pomysłów na walkę z artblockiem. Kolejną z moich metod jest rysowanie czegoś, co powszechnie jest uznawane za kiczowate. Na przykład oczy, albo twarz z jakimiś motywami roślinnymi, albo na przykład zachód słońca. Są to tematy tak do bólu oklepane, że większość osób uznaje je właśnie za takie troszeczkę kiczowate. Ja jednak uważam, że przy walce z artblockiem najważniejsze jest poszukiwanie takich prostych tematów, które pomogą nam łagodniej wbić się w tryb rysowanie. Dzięki czemu później, po wykonaniu serii takich być może kiczowatych rysunków, może uda nam się wpaść na jakiś lepszy pomysł i narysować coś dużo lepszego, coś bardziej kreatywnego. Ja do walki z artblockiem przygotowuję się dużo wcześniej.
Trzymam na swoim komputerze taki sekretny folder, w którym zapisuję sobie różne pomysły i staram się je w miarę szczegółowo opisać. Wklejam tam także różne inspirujące zdjęcia i rzeczy, które generalnie mogą sprawić, że wpadnę na jakiś pomysł związany z rysunkiem. Staram się też tworzyć bardzo dużo notatek odręcznych. Chodzi o to, że odręczne pisanie wyzwala dużo więcej kreatywności niż takie zwykłe pisanie na komputerze. Dzięki temu jesteśmy w stanie łatwiej wbić się w taki tryb artystyczny, taki tryb jestem artystą, który sprawia, że dużo łatwiej walczyć nam z artblockiem. Jedną z moich metod walki z artblockiem jest także wykonywanie różnych wyzwań, które można znaleźć na YouTube. Na przykład Draw This Again Challenge albo Free Marker Challenge i wszystkie inne, których teraz nie jestem w stanie wymienić, bo je zapomniałam. Jak wspominałam, najważniejsze w artblocku jest to, by na początku narysować cokolwiek i dopiero później stopniowo wracać do odgrzebywania swoich pokładów kreatywności. Jak wspominałam, moim zdaniem istnieje kilka rodzajów artblocka. Pierwszym z nich jest sytuacja, w której mamy mnóstwo pomysłów, ale z jakiegoś powodu nie jesteśmy w stanie wprowadzić ich w życie. A drugim rodzajem jest stan, w którym właśnie brakuje nam pomysłów. Dlatego chciałabym podrzucić Wam kilka takich dyżurnych, prostych tematów, które myślę, że mogą spodobać się większości z moich widzów. Pierwszy, taki najbardziej dyżurny temat, jaki ja stosuję, to jest ilustrowanie książek. Najlepiej, żeby były to książki, które nie zostały jeszcze zekranizowane. Ilustrowanie nie musi odbywać się w stu procentach z wyobraźni. Możemy skorzystać ze zdjęć znalezionych w internecie i w Photoshopie albo na żywo, wycinając je sobie z gazet. Możemy poukładać z nich różne scenki, dopasować do siebie elementy i na ich podstawie spróbować stworzyć rysunek. Warto zaznaczyć, że wcale nie musi być to styl realistyczny. Może to być coś bardziej komiksowego lub bardziej w stylu takich książkowych ilustracji. Drugi temat dyżurny to stworzenie jakiejś kompozycji z twarzy, oczu i różnych elementów roślinnych albo takich popularnych motywów, na przykład łapaczy snów, piór, kamieni, drzew. Drzewa to rośliny. W każdym razie chodzi o to, że jest to temat dosyć prosty i łatwy do zrealizowania, a pomaga nam się rozrysować. Tak, myślę, że rozrysować to dobre słowo. Jednym z takich kiczowatych, klasycznych tematów są na przykład zachody słońca. I osoby, które śledzą mojego bloga, być może pamiętają, że opowiadałam kiedyś o książce Ręka Mistrza autorstwa Stephena Kinga, w której główny bohater uczy się rysunku. Jednym z tematów, jaki bierze na warsztat, są właśnie zachody słońca i okazuje się, że mimo tego, że jest to temat bardzo prosty i oklepany, to jemu udaje się coś z niego wydobyć. Nie będę spoilerować Wam fabuły, za to polecam Wam tą książkę. Być może to właśnie ją zdecydujecie się zilustrować. Kolejny temat na rysunek być może nie spodoba się każdemu, ale wiem, że u wielu osób jest on w stanie wyzwolić pokłady kreatywności. Chodzi o rysowanie w stylu surrealistycznym.
Nie muszą to być od razu wybitne dzieła w stylu wielkich twórców. Wystarczy wziąć różne przedmioty ze swojego otoczenia i połączyć je ze sobą w jakimś bardzo nietypowym kontekście. Jeżeli brakuje Wam pomysłu, po prostu rozejrzyjcie się po pomieszczeniu, w którym się właśnie znajdujecie i poszukajcie różnych elementów kompozycji, z których można by było ułożyć coś ciekawego. Przykładowo, jeżeli macie telewizor kineskopowy, chyba nikt już tego nie ma w domu, ale jeżeli akurat macie, to wyobraźcie sobie, że jest to dom. Poszukajcie w swoim otoczeniu elementów, które mogłyby służyć jako dach, jako, nie wiem, płot, drzewa i tak dalej. Z tego wszystkiego możecie ułożyć bardzo ciekawą kompozycję i spróbować to narysować. Okej, w tym filmiku to już wszystko. Mam nadzieję, że przynajmniej niektóre z moich pomysłów przypadną Wam do gustu. I przepraszam, że ten filmik był taki chaotyczny, ale chyba dopadł mnie z kolei live blog i video blog. I jakoś tak nie potrafię się odnaleźć i ogarnąć ze wszystkim. No, ale postaram się, żeby w kolejnych odcinkach było już speed drawing albo coś innego związanego trochę bardziej z rysowaniem. Ale nim zakończę ten filmik, jeszcze coś, na co bardzo dużo osób czeka, czyli losowanie pozdrowień. Mam tutaj miseczkę, w której są imiona i nazwiska albo pseudonimy wszystkich osób, które poprosiły o losowanie, o dołączenie do losowania w komentarzach pod poprzednim filmem. Jak zwykle przypominam, że jeżeli chcecie zostać pozdrowieni na moich odcinkach, to dopisujcie się w komentarzach pod najnowszym filmem. Osoby, które napiszą dłuższy komentarz, oczywiście będą miały więcej głosów niż osoby, które tylko poproszą o pozdrowienie. Ok, żeby nie przedłużać, losujemy. W tym odcinku na liście są Denika, T H E N I K A, Sylwia Wilk, Weronika Matuszczyk, Magda Kajlen, Wiki Szalona, Paulina Wiktoria, Natalia Michniewicz. I to wszystko. Jeżeli lubicie elfy albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć!